Wyspa mojej siostry jest to spektakl, jest to produkcja Teatru Małego w Tychach, który powstał we współpracy zespołu artystycznego skupionego wokół teatru, ale też skupionego wokół Środowiskowego Domu Samopomocy Świętej Faustyny, więc jest spektaklem różnorodnym, w którym biorą udział artyści z różnym stopniem sprawności. Projekt ten powstał w oparciu o książkę Katarzyny Ryrych, Wyspa mojej siostry właśnie, i przez pół roku wspólnie, grupowo pracowaliśmy nad tym, żeby tą książkę przenieść na scenę. Premiera spektaklu miała miejsce w grudniu, a w tej chwili prezentujemy już kolejne odsłony tego spektaklu, wzbogacone o warsztaty, które poprzedzają spektakl, warsztaty wprowadzające do tego spektaklu, podczas których będziemy się oswajać z kategorią inności, czym jest inność, ale też pokażemy trochę naszej pracy zakulisowej, w jaki sposób pracowaliśmy nad spektaklem, co dla nas było ważne. I to takie swoiste intro do spektaklu, który zaraz potem będzie można zobaczyć.